And heterogeneous Western space. Less obvious em- empty non-Western spaces, such as Africa, Pakistan, and Russia, are analogously described.
Siódma Międzynarodowa Konferencja Conradowska, tak jak tutaj już wielokrotnie było powiedziane, jest poświęcona badaniom nad twórczością Conrada, ale również jest to uhonorowanie pięćdziesięciolecia pracy zawodowej pana profesora Krajki. I jest to doskonałe, doskonałe pokazanie, w jaki sposób badania łączą pokolenia, ponieważ studia nad tak ważną postacią, jakim był, jaką był Conrad, w powiązaniu z tym, że jest to druga osoba po Szekspirze, po, powinna pokazać naszym studentom to, że warto kontynuować badania, warto zagłębiać się i tych śladów, tak jak pan profesor właśnie poszukiwać.
No, cieszę się ogromnie, że na Wydziale Filologicznym, którego mam być, zaszczyt być dziekanem, odbywają się tak znakomite konferencje, tak wspaniałe uroczystości. Jest to już siódma konferencja konradowska, międzynarodowa, tak jak zostało powiedziane, w której uczestniczy aż sześćdziesiąt osób z czternastu państw świata.
Triangle, my wife, I and Joseph Conrad. And later No, zafascynowało mnie kilka rzeczy. Przede wszystkim głębia tego pisarza. Yy, głębia intelektualna, głębia moralna, głębia yy, estetyczna też. Yy, też pisarz wielki, pisarz wielki, pisarz naprawdę światowy, który wywiódł się z naszego narodu, z naszej kultury. Uważam, że ze wszystkich pisarzy polskich, którzy wywiedli się z polskiego narodu, on najbardziej przemówił do świata, w sposób atrakcyjny dla świata pokazał polskość, co nie było łatwe i bardzo niewielu to się udało. Poza tym jest to pisarz prawdziwie transnarodowy, pisarz otwarty na różne konteksty, na różne kultury, pisarz, którego można czytać z różnych pozycji. Widzicie tutaj Państwo, mamy uczestników z Japonii, z Indii, z Iranu, yy, oczywiście ze Stanów Zjednoczonych, z Europy i każdy znajduje w nim coś ciekawego. Ja jestem wzruszony, ja jestem po prostu poruszony, że, że moi koledzy, moi młodsi współpracownicy zorganizowali tę konferencję dla mnie i moi koledzy, y, współpracownicy z wielu krajów świata przyjechali, mimo trudności zewnętrznych, mimo kowida, mimo wojny na Ukrainie, mimo tych konferencji, które odbywają się online, internetowo. Myśmy chcieli taką żywą konferencję prawdziwą odbyć. Jestem po prostu wzruszony. Dziękuję bardzo.